I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears raining down on me. I'm far away from home and I've been facing this alone for much too long. Dzisiaj mam w planach zrobienie stojaka na obciążenie i zobaczcie, tutaj już przymierzyłem. Będzie 10, 5, 2,5, 2,5 kg. I plan jest taki. Otwornicą do metalu 28 mm wywiercam otwory. Tutaj będzie z dwóch stron, mniej więcej po tyle będzie wystawać z każdej strony, czyli po 2-3 talerze nawet wejdą, zależy od gramatury. No i tu mam takie elementy, zrobię podstawę elegancko. Będzie fajny stojak, praktycznie wykonany zerowym kosztem. Pierwszy krok przewierciłem małym wiertłem, bo wiertło do otwornicy jest dużo większe i teraz przejdzie jak przez masło. Trochę to trwało, ale otwory już są gotowe. Najpierw przyspawam te pręty, tu będę musiał je ładnie wypoziomować magnesami i później zbiorę się za dalszą część konstrukcji, to jest najważniejsze. Pierwszy przyspawany elegancko, biorę się za kolejne. Trzy zrobione i czas na ostatni. Dam teraz chwilę odpocząć spawarce. I tak to wygląda. Biorę teraz szczotkę drucianą i przeszlifuję wszystkie te spawy. Elegancko przeszlifowane. Teraz te kropki zeszlifuję szlifierką, bo po cholerę mi takie dziadostwo tutaj. Ładnie przeszlifowałem, przy okazji dużo rdzy pousuwałem. No i wygląda to naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie. Teraz idę przemyśleć temat, w jaki sposób to będzie. Znaczy, mniej więcej wiem, że na pewno będzie to pod jakimś takim kątem, żeby obciążenia się nie zsuwały. No i tu będzie prawdopodobnie pyk, pyk i do góry jakaś podpórka. Zaraz to przemyślę. Ach, ciężko mi trzymać i kręcić, ale będzie to coś takiego. W ten sposób tutaj podpora, tutaj tylko pod kątem będę musiał ściąć, żeby się ładnie trzymało na płasko. Coś takiego będzie. Podstawa gotowa, wszędzie pospawana elegancko. I teraz tak, oczyszczę spawy, przeszlifuję rdzę i dopiero wezmę się za główne spawanie. Też dam wam szybki obraz, jak to wygląda przed szlifowaniem i po. Tak wygląda przed, a tak wygląda po.
Spawy tak mocne, że się nawet w ten sposób trzyma. <laughs> Nawet fajnie to wygląda. Oczyszczam tutaj te spawy i biorę, chyba dam podwójne wzmocnienie albo pojedyncze, jeszcze się zastanowię w ten sposób, tylko muszę dobrze tutaj kąty wymierzyć, co nie będzie takie wcale hop siup dla mnie, żeby to miało, wiecie, żeby idealnie tutaj. No, pierwszy raz coś takiego robię. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Mi wyjdzie. No nawet mi wyszło, cholera. Tylko najpierw, zanim to będę spawał, to jeszcze przeszlifuję, żeby tutaj tą mikroszczelinę zlikwidować. No to jakieś odstają metalowe elementy. Przeszlifuję z rdzy, tamto oszlifuję i dopiero biorę się za spawanie, później malowanie, ale się mega cieszę, bo ale fajnie mi to wyszło. <laughs> No, naprawdę się cieszę, jak to wyszło. Czas na malowanie, farba podkładowa antykorozyjna i zaraz, zanim pomaluję w ogóle, to sprawdzę, jak to jest wytrzymałe na waszych oczach.
Dobra, szybki test. Ja ważę 70 kg. Obciążenie będzie w tą stronę. W tą stronę będzie nacisk, ale zobaczmy tutaj, gdzie będą te najlżejsze. Tutaj będą 2,5 kg. Bez najmniejszego problemu. Tutaj praktycznie gdzie bym nie złapał, bez problemu idzie się utrzymać, także bardzo porządnie jest to zrobione.
Taki podkład antykorozyjny, kompatybilny i tak dalej. Używałem go kiedyś, jest rewelacyjny. Ale najpierw troszeczkę odtłuścimy benzynką. Podkład nałożony. No powiem wam, że wyszło całkiem, całkiem ładnie. Jakby nie patrzeć, jest ok. I teraz zastanowię się, jaki kolor tutaj machnąć na ten sprzęcior. Wybrałem kolor srebrny, ponieważ na siłowni jest dość ciemnawo. Także taki kolor rozjaśni ładnie siłkę. Wygląda przepięknie. Wiecie, w dobrym oświetleniu jeszcze lepiej. Z tej strony, później z drugiej i niedługo ląduję na siłowni. Jakby kogoś interesowały koszty wykonania tego typu przyrządu na obciążenia, stojaka na obciążenia dokładnie, to słuchajcie, mniej więcej 2 metry profilu 40 na 40 to mamy jakieś 30 zł. I rurki ja tu użyłem prętów, miałem z odzysku z gryfów, ale można tanim kosztem. Przypuszczam, że z farbami, z prądem od spawarki, z drutem, ze wszystkim to 50 zł to jest maksymalny koszt. A w moim przypadku wszystko miałem na miejscu, bo używałem do innych rzeczy, także za free, troszkę pracy i efekt, myślę, spoko.
No,
Fajnie to wygląda. Jeszcze pójdzie lakier bezbarwny, a na razie niech sobie wyschnie z 2 godzinki. No powiem Wam, że jestem bardzo z tego zadowolony. Wyszło nienagannie. Obciążenia będą się trzymać. No i wytrzyma to 50 lat. <laughs> 3 godziny pracy, spawania, szlifowania, malowania i mój autorski stojak na obciążenie jest gotowy. Wytrzymuje bardzo dużo, waży około 15 kg. Kawał porządnej roboty, tak mi się wydaje. I ten kolor, no, robi robotę, taki srebrny, elegancki. Co myślicie o takim cudzie? Skoro taki ładny zrobiłem na siłowni stojak, to postanowiłem też zrobić ładne wejście. Tutaj mam drewno egzotyczne, wywalę trochę kamieni i zrobię taki mały tutaj podeścik. Wyznaczyłem sobie tutaj plac, dałem plandekę, pierwsza deska przykręcona. Nie mam przymiaru, więc daję tak po gwoździku. No i przykręcam. Idzie to naprawdę sprawnie. Półmetek prac za mną. Zostały 3 deski. No i zaraz tutaj kończę. Tak to wyszło. Jestem zadowolony z efektu. W miarę wszystko. Nie wiem, czy równo, czy nierówno. Nie mi oceniać, nie jestem po wykształceniu budowniczym. Piękny podest. Tu troszeczkę desek użyłem. Troszeczkę tutaj, żeby w lato można było sobie, wiecie, elegancko tutaj pochodzić. No i taki fajny akcent. W przyszłości, jak zdobędę trochę desek, tą stronę siłowni też obiję, no bo teraz wygląda dość paskudnie. No ale liczy się, że wszystko działa, jest funkcjonalnie, także tyle, to jest zrobione. A od razu Wam pokażę, zrobiłem też taką przykrywę na basen. Przykrywę, pokrywę. Pyk. Z deseczek. Folia taka basenowa. Bardzo wytrzymały, fajny materiał. I żadne kolki nie będą lecieć. Potem bez problemu je zrzucę. Także parę prac na działce i praktycznie wszystko, co chciałem na działce, już skończyłem. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za wytrwanie do końca. Widzimy się już w kolejnych. Trzymajcie się, cześć!